Ale karuzela, aż mi się żygać chce. O, tak. Myślałem, że jeszcze wingman, to już by było idealnie.
We're already in the ring.
Well?
Guess I circles for fun.
Not bad. Sziszka.
Has been taken.
O, siema Kasak, czekasz w lobby, dobra, no to czekaj, ja szybko się wypierdzielę w kosmos. Haha, żartowałem. <clears throat> Nieśmieszne.
Going to attack here.
Ja p- nie!
I.
Shi! Przecież to by tak ładnie siadło wszystko.
Throwing out star.
Oh.
Champion's gone and forgotten.
Dominacja Crypto.
I down keeping an eye in the sky. There's a new kill leader.
No wychyl łeb.
Reloading. Watch your back, son.
To jest spocik, to jest rad spocik tutaj. Tu na pewno były tak zawsze te kamienie jak teraz? Ferti ulubiona brońka? Oj tak. Nie wiem, kiedyś nie lubiłem strasznie, nie? Dla mnie to było wyzwanie podnosić w ogóle Ferti, a teraz jakoś się przemogłem do tego. A paradoksalnie jest najsłabsze ever. Chyba.
I see an enemy over there. Reloading. Recharging my shields.
Yo, we should def check out that care package.
Nie wiem, no teraz bym ci polecił Crypto, nie? Sir był dobry, jak był fresh.
Reloading. Yeah, I put one down.
Ale że on spuszował? A że oni spuszowali. Ja, ja lubię, ja lubię jak... Wiecie, jest ten sam klan tag i wiecie, że oni w ogóle nie będą do was mówić, nie? Bo oni mają Discorda, oni myślą, że ja ich słyszę.
Yo, cracked an enemy shield.
I downed one.
Ja lubię takich graczy.
Guys, let's do this.
A tear to give us an edge. Shooting. Airstrike. Another squad is on us.
Ja lubię takich graczy bardzo. Pomocni są. Sneaker był jedzony, chyba dzisiaj w końcu jesteś sobą. Czemu?
Repairing damages.
Że tak dobrze gram? To właśnie nie chyba. To dopiero muszę opierdzielić Sneakersa. No wstawaj ślizg. Ach, skillować muszę, uspokójmy sytuację, bo mi tutaj kewików zaraz zabraknie, jak ja mam tak się wychylać.
They're far. Crack the bad dude's shield.
Fresh, czyli zimny? Ta.
Reloading.
Ale mi słuchawy wyrąbało od tego basu. Tego nie słyszeliście, ale ja tak.
Target there.
Recharging my shields.
You are now enemy shield taking fire. I'm down.
No i po co ci to było? Też dron Crypto. No weź to traf teraz.
Sky.
I shattered an enemy
Będzie push?
Reloading. Target spotted. Far.
Making them
Replic enemy at location.
No ale fuks.
Another squad is on us.
No nie róbcie Oreo!
Target there.
Recharging my shield.
Redukujemy lobby, anihilacja. Taka sytuacja.
Recharging shield.
Nie.
I'm recalling my drone.
Dobra, ja spierdzielam stąd.
Recharging my shields. Attacking here.
Ile ich tu jest? Tu słyszę strzały, tam, tu. Trzy spoty zajęte. Czekajcie. Tam coś leżało.
Shield recharging.
Nie, zesram się zaraz.
I'm recalling my drone.
trzysta sześćdziesiąt pulsu? Zrobić?
Grenade!
No, czuć, że z pocuchy już. Mocno.
Perfect hit.
Thermite.
Nie, to trzeba schować się, halo. No s- wykończą. Nie wiem co wziąć, nie wiem co wziąć, nie wiem co wziąć. Podoba mi się Ferti, bo on nie wpierdziela tyle ammo, jakby się mogło wydawać.
Our target is here.
I heard you.
Co my mamy? Aszkę. No, jakaś otwarta przestrzeń mu się przydała dla nas. Bardziej, albo taka pół, pół zamknięta, o może tak.
Our target is here.
Where? Mm.
I'm under fire. Shield depleted. Recharging.
Using Phoenix Kit. Watch my back.
Nie, chłopie.
Star. Throwing frag.
Sky.
Throwing frag.
E M P protocol initiated.
Cover, cover, cover.
Enemy shield cracked. They will be bound. I'm under fire.
Na tych goldach mi się gra lepiej niż ostatnio na diamentach.
Package being delivered.
Znaczy to są diamenty, z którymi gramy, ale chodzi mi o poziom gry, nie?
I'm under fire. Enemy kill.
Yikes!
Get back in. One right here.
Nie chcę go! O kurde, no to nieźle. Giga jajksik. Giga jajksika.
Tearing.
Dawaj, dawaj, tiruj. Dobrze. Oj tak, taktyczna.
Fight isn't over. Get up.
Skryjówka. Bardzo taktycznie jestem wystawiony. To nieźle kasak się naczeka na mnie. Sorry kasaczek, jak to słyszysz. Nie planowałem, że będę tak długo grał. Crypto jeszcze. Nie no, ostatnio Crypto siada. No tak, lubię. Lubię takie sytuacje.
Taking fire.
Mamy dwadzieścia tych beczułek. Ale skład jest dobry, lubię z nimi grać, kurczę, teraz.
Getting my drone back.
Naprawdę, takich ogarniętych ludzi... Nice.
By another squad. Throwing Arc Star. Activating E M
Czwarta runda, no to oni... No nie dadzą rady, nie ma jak.
I got an enemy right here.
Aha, to loba. Jeszcze jeden chyba był, czy nie?
I shattered an enemy's shield. Cut down an enemy. Reloading.
Oni w tej strefie nie przeżyją. Easy.
Full squad deleted.
Dobra, złota zbrojka oddaję teraz. To jest plan.
We have one minute.
Deep scrub. Deep scrub. Jest crab? A.
I can see care package over here.
To, to nie fajnie. Chyba był kraber robiony.
Putting an eye in the sky. I'm recalling my drone. I got an enemy right here. Hold on. Recharging.
Shot connected.
Dobra, to już riski robię. Myślałem, że oni biegną ze mną. Let's go.
Prepare yourself. We have an enemy.
To jest w strefie, czy nie?
Sending command. Someone destroyed my drone.
Repairing damages.
To się dałem na krabera.
My shields. Reloading. Yeah, I put hold on. Shields are charging. Enemy right here.
Good kill. Your training is paying off.
Enemy shield. The last squad. It.
Polecam na Allegrowicza. Dobra gierka. Coraz bardziej mi się Crypto podoba.
You stupid.